Czy absolutnie legendarne słuchawki HyperX Cloud 2 zyskały właśnie swojego największego rywala? O tym przekonamy się w dzisiejszym odcinku HyperX Cloud 3.
Jeżeli szukasz komputera z wyższej półki, to sprawdź ofertę PC Komputronik serii X713. Wszystkie wyposażone w topowe procesory Intel Core i7 13 generacji oraz najlepiej dobrane podzespoły. Poradzą sobie z każdą grą. Link do oferty w opisie filmu.
Absolutnie gorący temat wjeżdża właśnie na moje biurko i mam nadzieję, że wasze gorące łapki w górę zostały też pod tym filmem już zostawione razem z subskrypcjami. Ja przechodzę do openingu tych nowiutkich HyperX Cloud 3. No i zaczynam od tego, jak są zapakowane. Dość standardowo. Powiedzmy sobie na początek może delikatnie o cenie tych słuchawek. Jest to kwota około 550 zł za słuchawki przewodowe. Jest sporo, ale wiemy też, za co płacimy. Za klasę, za szyk, za styl i przede wszystkim za jakość. No i czy tu się zmieniło tak dużo, jak pisał o tym producent? Zacznijmy natomiast od tego, co znajduje się w zestawie oprócz samych słuchawek i niestety tutaj nie mam zbyt wiele do powiedzenia, bo dostajemy przejścióweczkę na USB z kartą dźwiękową oraz sam mikrofon, o którym chyba dzisiaj będziemy mówić najwięcej. Ale zanim do mikrofonu i do jego testu przejdziemy, powiedzmy sobie troszeczkę o słuchawkach, bo tutaj troszeczkę się zmieniło. Przede wszystkim kwestie designu. Słuchawki nabrały nieco bardziej obłych kształtów. Zmieniły się kształtem również te bardzo charakterystyczne, owalne muszle. Teraz są delikatnie przekrzywione. Powiedziałbym nawet, że taki zaokrąglony rąb nam się tutaj robi. No ale w momencie, kiedy te słuchawki oczywiście założymy, to mamy pełen owal. Zmieniło się bardzo charakterystyczne dla HyperXa obszycie na górze, tą czerwoną nicią. To jest coś, z czym HyperX bardzo mocno mi się kojarzył. No, zmienił się również chwyt samych muszli słuchawkowych. On również nabrał bardziej obłych kształtów. Jest jednak jedna rzecz, która mi tutaj zdecydowanie nie pasuje, mianowicie pałąk został wyposażony w, no tak jak wcześniej wspomniałem, obłe, aerodynamiczne nawet bym powiedział, kształty. Natomiast same słuchawki, same poduszki słuchawek są już delikatnie pomarszczone. Oczywiście czepiam się szczegółów, ale są to słuchawki za 550 zł, za około 550 zł, więc tych szczegółów czepiać się absolutnie mogę, zwłaszcza że mamy dopłacać do tego modelu aż 200 zł. Koniec jednak o designie, przejdźmy do tego, co jest najważniejsze, czyli komfortu i funkcjonalności tych słuchawek. Na samych słuchawkach znajdziemy pokrętło do regulacji poziomu dźwięku oraz przycisk do mutowania naszego mikrofonu. I to jest rozwiązanie naprawdę bardzo dobre, bardzo szybkie. Nie trzeba tego robić na pilocie, tak jak miał to w zwyczaju wcześniej HyperX. Tutaj zmiana zdecydowanie na plus. Sam producent chwali się tym, że słuchawki zostały wyposażone w nowy memory foam, no i teraz nauszniki mają być bardzo, ale to bardzo wygodne, ale tak samo wygodny ma być ten pałąk. No to sprawdźmy, czy faktycznie tak jest. Słuchawki leżą na głowie naprawdę bardzo, ale to bardzo wygodnie, chociaż muszę przyznać, że ich docisk jest mniejszy niż w przypadku Cloudów 2. Jeżeli komuś ten docisk wcześniej przeszkadzał, to to rozwiązanie będzie dla niego idealne, bo faktycznie słuchawki dość mocno wygłuszają, bardzo dobrze przylegają do spodu ucha i jednocześnie nie uciskają zbyt mocno naszej głowy. Już na ten moment mogę powiedzieć, że Cloudy trójki spełniają moje oczekiwania, jeżeli chodzi o kwestię komfortu. Wydaje mi się, że długie sesje przed komputerem z tymi słuchawkami nie będą absolutnie żadnym problemem. No ale sprawdźmy, czy nie będzie problemu z audio. Jestem już po pierwszym odsłuchu tych słuchawek i o moich wrażeniach za moment, ale w tym momencie skupmy się na mikrofonie, bo właśnie z niego mnie teraz słyszycie. Mikrofon, który ma w sobie wbudowany wewnętrzny pop filtr i HyperX chwali się bardzo mocno, że w momencie, kiedy będziemy w standardowy sposób korzystać z tego mikrofonu, tak jak teraz standardowym jest mój głos, no ten mikrofon będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry i będzie redukował szumy tła. Czy tak jest? O tym się oczywiście za chwileczkę przekonamy. Ja sprawdzę jeszcze tylko, czy czasami zbyt mocno nie redukuje tych szumów. No i zacznijmy od mikrofonu, który przed chwileczką słyszeliście. Moi drodzy, tutaj jest naprawdę bardzo dobrze i poprawa w stosunku do Cloudów dwójek jest astronomiczna. Naprawdę HyperX zrobił tutaj dobrą robotę. Ten mikrofon działa naprawdę bardzo dobrze. Pozbyli się tego robotycznego, tego zniekształconego głosu. Przestery, co prawda, bardzo drobne, bardzo delikatne, ale występują. Natomiast w momencie, kiedy ten głos jest dość mocno podniesiony, w momencie, kiedy krzyczymy do tego mikrofonu, to faktycznie te przestery będą występować. W momencie, kiedy mówimy normalnie, spokojnie, tak jak mówi się przez 90% czasu, no to faktycznie ten mikrofon sprawdza się idealnie. Jeżeli chodzi o szumy, one są praktycznie wyciszone, wyłączone, no a sam szept jest dość dobrze słyszalny, więc mikrofon absolutnie na plus. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, tutaj również jest naprawdę świetnie. Cloudy oczywiście słynęły z jakości dźwięku, no i tutaj HyperX zrobił ponownie bardzo dobrą robotę. Jednak nie był to dźwięk, w którym miałem wrażenie, że chcę się zatopić. Miałem wrażenie, że chcę się zanurzyć i słuchać na przykład przez 2 godziny tylko i wyłącznie muzyki. Nic z tych rzeczy. To są słuchawki, które są nastawione stricte pod gaming.
I faktycznie w tym gamingu sprawdzają się fenomenalnie. Jeżeli chodzi o CS-a, bo na nim to sobie zweryfikowałem i sprawdziłem, to faktycznie kroki przeciwników są słyszalne absolutnie doskonale i to pozycjonowanie w CS-ie działa naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Podsumowując nowe wydanie HyperXów, jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony, przede wszystkim jakością mikrofonu i oczywiście jakością audio, czyli tym, co w słuchawkach jest po prostu najważniejsze. Ale sam design do mnie absolutnie przemawia, ten gładki wygląd. Zakładając je na uszy, mamy wrażenie, że jesteśmy po prostu w tych słuchawkach szybsi od przeciwnika. I ten efekt mi absolutnie się podoba i mam wrażenie, że większości z Was również przypadnie do gustu. Należy jednak pamiętać, że do wersji numer 3 musimy niestety dopłacić około 200 zł. Natomiast wydaje mi się, że warto ze względu na ten mikrofon, który został tutaj stanowczo poprawiony. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o swoich wnioskach i swoich przemyśleniach w komentarzach i dajcie znać, czy chcecie się skusić na wymianę swoich słuchawek na nowsze HyperXy. Mi na dzisiaj pozostało się tylko pożegnać. Trzymajcie się, cześć!